Wow! Cześć, nazywam się Norbert i witam Was na kanale Eksperymentalnie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o wypadku pewnego youtubera. Jakiś czas temu głośno było o wypadku RAVGORA z petardą, którą próbował zgasić w szklance wody. I od razu uprzedzam, że w tym odcinku nie będziemy się skupiali na ocenianiu czyjegoś zachowania, a jedynie na aspektach naukowych i również prosiłbym, żeby komentarze były utrzymane w takim tonie. No okej, więc czemu podpalona petarda nie zgasła w szklance pełnej wody? Przecież woda gasi ogień, nie? No właśnie nie zawsze. Jeżeli mamy do czynienia z normalnym ogniem, który do spalania się potrzebuje tlenu znajdującego się w powietrzu, to wystarczy odciąć ten dostęp powietrza, żeby ogień się przestał palić i można to zrobić za pomocą właśnie wody lub na przykład piasku. Jednak mieszanki pirotechniczne, a właśnie taką mieszanką wypełniony jest lont petardy, nie potrzebują tlenu, żeby się palić, gdyż w swoim składzie mają tak zwany utleniacz, który zapewnia dostęp do tlenu w czasie spalania, dzięki czemu taki lont bez problemu będzie się palić pod wodą, co zresztą zaraz przetestujemy. Okej, to zabieramy się za eksperyment. No i jak widzicie, lont nie zgasł, więc eksperyment udany. Ale to nie koniec eksperymentów na dzisiaj. Chciałbym wam zaprezentować jeszcze jeden eksperyment, w którym pokażę, dlaczego obecność wody w szklance w trakcie wybuchu petardy sprawiła, że ten wybuch był groźniejszy, niż gdyby tej wody tam nie było. Jak możecie pamiętać z lekcji fizyki, woda jest praktycznie nieściśliwa, a co za tym idzie, energia wybuchu jest dużo lepiej przekazywana na ścianki naczynia, niż gdyby było tam samo powietrze, które działa trochę jak tłumik dla takiego wybuchu. Ale to jest kanał Eksperymentalnie, więc nie musicie mi wierzyć na słowo, bo zaraz sobie przeprowadzimy eksperyment, który fajnie powinien wam to pokazać w praktyce. Eksperyment będzie polegał na odpaleniu dwóch petard takiej samej mocy, z czego jedną odpalimy w pustej butelce, a drugą w butelce pełnej wody i porównamy sobie efekt obu wybuchów. Okej, to zabieramy się za eksperyment z pustą butelką. trzy, dwa, jeden. No i zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie na butelce pełnej wody. A póki co obczajcie sobie slowmo. Okej, to zabieramy się za eksperyment z butelką pełną wody. trzy, dwa, jeden. Mamy zapłon. Wow! Okej, a wy teraz sobie zobaczcie efekt na slowmo i porównajcie z pustą butelką. Okej, to jeszcze szybkie porównanie. Tak wygląda pusta butelka po wybuchu. No a tyle zostało z tej pełnej wody. Efekt chyba widoczny na pierwszy rzut oka.
Okej, to w dzisiejszym odcinku na tyle. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie jakąś łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, który już za tydzień. Na razie.